Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Orkiestry dęte z Dobczyc, Mszany Dolnej, Libiąża oraz oczywiście gospodarze, czyli Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Tenczyna, wystąpiły podczas VI Biesiady Orkiestr Dętych i Zespołów Regionalnych, której miejscem tradycyjnie był kompleks przy stadionie LKS Topór. O prezentację kultury góralskiej zadbali z kolei Kasinianie Zagórzanie z Kasiny Wielkiej oraz miejscowy zespół Toporzanie.
Tej całej imprezy, że ona się odbyła, odbywa i dejże Boże, że się będzie odbywać dalej.
Przez chyba 4 dni lało, a jak dzisiaj widzicie Państwo, biesiada jest, jest pogoda. <laughs> Ale to na marginesie. Znaczy dziękujemy za pogodę, opatrzności.
Póki co wspaniała pogoda się nam tutaj klaruje, wyklarowała, także my będziemy się dzisiaj wspaniale bawić.
No, widzicie Państwo, coraz więcej ludzi się zbiera, ludzie się integrują, ludzie się zabawią. Jest tu bardzo fajne miejsce pod takie imprezy.
Jeszcze chwileczkę, jeszcze się podostrajają i będą grać.
Także dla każdego się coś znajdzie, można się zintegrować, porozmawiać.
Szóstą Biesiadę Orkiestr Dętych Tenczyn 2014 uważam za otwartą.
Zarówno w każdej z orkiestr, jak i w zespołach regionalnych spory był przekrój wiekowy muzyków, co dobrze nastraja na kolejne lata działalności artystów.
No dzisiaj jest tak, że na przykład naszej orkiestry to najmłodszy członek tej orkiestry ma 8 lat, najstarszy 56, czyli jednak to te pokolenia następne przychodzą do tych orkiestr. Nie tylko przecież to polega na tym, żeby ci młodzi siedzieli w domu za komputerem, tylko żeby zajęli się jakąś społeczną pracą, a może tym, co ich fascynuje. Nie tylko, żeby ich nie tylko fascynował ten komputer, ale przecież i ta muzyka, i to, co się robi dla ludzi. Jeżeli ci ludzie chcą tu przychodzić, jak widzimy, jest tych ludzi masa już, a jeszcze będzie więcej za chwilę pewnie, no to znaczy, że jest komu się pokazać, jest dla kogo ćwiczyć, dla kogo się rozwijać, więc myślę, że to ściąga tych młodych do tych orkiestr.
Nie chodzi o pieniądze, chodzi o to, żeby pokazać coś z siebie, jakąś wartość siebie wykazać, po to właśnie, żeby przyjść, pokazać ludziom, że się chce.
Niektórzy myślą, że ludzie zapisają się do orkiestry dętej tylko ze względu na muzykę, ale to jest nieprawda. W orkiestrze dętej jest super atmosfera. Jak widzimy dziadeczki, różne lata i mają po 70 i po 20. Na orkiestrę po prostu warto przyjść, bo jest dobra atmosfera.
Próby mamy dwa razy w tygodniu, nie? Poniedziałek, piątek, no i jeszcze jak ktoś chce przychodzić, to się w środku tygodnia przychodzi, czy się uczy młodzież. Młodzież chce na razie przychodzić do grania. I to trzeba za to dziękować, że chce przychodzić, chce grać.
Chce się szanować przede wszystkim, bo granie w orkiestrze to ino nie granie, tylko trzeba szanować się trzeba. Jeden drugiego trzeba szanować, starszych muzykantów trzeba szanować, no i trzeba przychodzić na próby, bo nie znaczy to, że ktoś nauczy się grać i później idzie w świat, nie? To nie jest szanowanie kolegów.
Ja miałam 15 lat, jak przyszłam do orkiestry dętej na Janinę. Przyszłam na zastępstwo i tak już zostałam na stałe. A jak wyglądają zajęcia? Zbieramy się o wpół do trzeciej w każdy piątek. Pogaduszki, potem kapelmistrz musi trochę na nas krzyknąć, żebyśmy się ogarnęli. Siadamy do pulpitów i ćwiczymy to, co nam kapelmistrz daje do grania.
A co specjalnego jest w orkiestrach dętych? Tak jak mówiła piosenka, jest w niej jakaś siła. Jaka to siła?
To jest taka siła więzi. Jest nas paru młodych i starszych, które złączą nas wspólnie, jako młodszych i starszych ludzi. Wszyscy jesteśmy razem jedną wspólnotą, która po prostu przekazuje siłę młodszym pokoleniom, które przychodzą do orkiestry.
To jest chyba taki team jak każdy inny. No albo chcemy, <laughs> tak, jeden bez drugiego.
Tu jeszcze jedna taka informacja ogólna, no tak się składa, że no są te mistrzostwa świata w każdym razie na innym kontynencie, ale to nie szkodzi, bo mamy telebim, także wieczór, jak już tak się zaczną te mecze, albo jak już się tak porozgrzewamy, to tam będzie jeszcze za tym wspaniałym budynkiem z drugiej strony jest taki telebim strefa.
My razem tworzymy tą orkiestrę i jeżeli robimy coś innego, gramy w piłkę, też razem tworzymy tą drużynę. I to jest to wzajemne takie zrozumienie i ta satysfakcja, ta myśl, że razem możemy coś zrobić. No. A na pewno kapelmistrz nas do tego pociąga, no bo to jest motor tego teamu całego. To nie ma wątpliwości.
Dlaczego przyjechaliście tutaj do Tenczyna na tę biesiadę?
No właśnie, i tu jest taka delikatna sprawa, bo my tak prosili kapelmistrza: panie kapelmistrzu, ściągnijmy te mundury, tak gorąco. Absolutnie, bo nas tutaj zaprosili ze względu na mundury i pióra.
Tenczyn jest taką miejscowością, że prawie wszyscy grają, prócz mnie oczywiście.
No jest chwileczkę, jest.
<laughs> No i także tu każdy mówią, że się z trąbką rodzi.
To jest koledzy. W tej chwili jest oficjalnie szósta biesiada orkiestr i zespołów regionalnych.
Orkiestra działa tu już przeszło 85 lat, od 27 roku. Także
Także i zespoły, i orkiestry dęte, które się prezentowały.
to już jest czwarte pokolenie, piąte nawet po niektórych wypadkach, że gra w orkiestrze dętej.
Teraz będziemy pięknie pytać.
Podczas tegorocznej biesiady gościli również muzycy Blaskapelle z niemieckiego miasta Penkun, którzy mimo że nie występowali na scenie, zapewnili innego typu atrakcje. Mamy gości z Penkun.
Kiedyś się toczy fajnie i żeby można było się pobawić.
Rozumiem, że wspólnie będziecie kibicować reprezentacji Niemiec w tym dzisiejszym finale?
Także moi drodzy, on jest ten
No, chyba tak, bo inaczej nie puszczą nam fajerwerków pewnie.
Aczkolwiek nie było to wcale ustalone, że kibicujemy za naszymi przyjaciółmi. No, kto według własnego uznania.
Tutaj koledzy z Niemiec, którzy przyjechali, to tak ustaliliśmy wczoraj, że w przerwie meczu będą fajerwerki. I oni mówią, niezależnie jaki by był wynik, to fajerwerki będą. <laughs>
Ciotka, do sprzedania to macie?
Do sprzedania.
To obżeramy.
I no nie wolno dużo macać, bo ona będzie miała bliźnioki.